Dzień dobry. Słuchajcie, ja się nazywam Jolanta Górecka i w Gimnazjum czterdzieści trzy, oprócz tego, że uczę polskiego, to prowadzę teatr szkolny. I w tym roku postanowiliśmy z moimi uczniami, którzy tutaj są, zrobić przedstawienie z okazji dla Dnia Dziecka dla młodszych. No i ponieważ część tych uczniów, którzy tu teraz stoją i będą grać przed wami, kończyła właśnie waszą podstawówkę, to jest ich podstawówka i mają stąd bardzo miłe wspomnienia, to postanowili przyjść, zagrać specjalnie przedstawienie dla młodszych do swojej starej szkoły. W związku z czym oni teraz, moi uczniowie, byli tu kiedyś uczniami waszych pań nauczycielek i chodzili tymi samymi korytarzami co wy. I teraz
Pani też tutaj chodziła tymi korytarzami.
ja też tu chodziłam.
Witamy panią bardzo serdecznie. Bardzo, bardzo. Że pani o nas nie zapomniała, proszę pani.
Bardzo jest mi miło, że wszyscy pamiętają. W związku z tym teraz, z okazji Dnia Dziecka, specjalnie dla was, nie wiem, czy im wyjdzie wszystko, ale starali się jak mogli, przygot- To już zabijecie później. Przygotowali przedstawienie pod tytułem
Abecadło z pieca spadło i inne przypadki. Zapraszam.
Zapraszam. Pieca spadło i inne przypadki.
Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą wkoło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje głodu.
I nawet ja nie kłamię.
Nikt się nie skarży mamie. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą wkoło drzewa. Bo z wami jest weselej, ruszymy razem w kieje, a w kiejach i dąbrowach przygoda już się chowa. My ją znajdziemy sami, z dziewczętami, a wtedy Daję słowo, że będzie kolorowo.
Wy chłopcy!
Żeby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała, prawda?
Prawda!
Ale gdyby nie skakała, to by nudne życie miała, prawda?
Prawda! Bo figlować bardzo miło, a bez tego to by było nudno. Chociaż teraz musisz płakać, potem znowu będziesz skakać. Trudno, więc gdy cię dorośli straszą, że tak będzie jak z tą naszą kozą, najpierw grzecznie ich wysłuchaj, potem powiedz im do ucha prozą. A ja znam ze dwadzieścia innych kózek, co od rana do wieczora skakały i zdrowe są, i wesołe, i nic im się nie stało. Grunt, żeby się nie bać, tak skakać, żeby się nic nie stało, bo inaczej co by za życie było? I skacz, ile ci się podoba, niech dorośli zobaczą, jak się to robi.
Bo żeby kózka nie skakała, to by nudne życie miała, prawda?
Prawda!
Na ulicy Trybunalskiej mieszka sobie Staś Pytalski, co gdy tylko się obudzi, pytaniami dręczy ludzi.
W którym miejscu zaczyna się kula? Co na obiad gotują dla króla? Ile kroków jest stąd do Powiśla? O czym myślałby stół, gdyby myślał? Czy lenistwo na łokcie się mierzy? Skąd wiadomo, że Jurek to Jerzy? Kto powiedział, że kury są głupie? Ile much może zmieścić się w zupie? Na co łysym potrzebna łysina? Kto indykom guziki zapina? Czy się wierzy niemowi na słowo? Czy jaskółka potrafi być krową?
Dziadek już od roku siedzi i obmyśla odpowiedzi. Babka jakiś czas myślała, ale wkrótce osiwiała. Matka wpadła w stan nerwowy i musiała zażyć bromu. Ojciec zaś poszedł po rozum do głowy i kiedy wróci, nie wiadomo.
W którym miejscu zaczyna się kula?
Zdolna jestem niesłychanie. Najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem. Jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze. Świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię. Wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, słodka wiotka i powabna. A w dodatku daję słowo. Mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga. Moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała.
Piotruś nie był dzisiaj w szkole. Antek zrobił dziurę w stole. Wanda obrus poplamiła, Zosia szyi nie umyła, Jurek zgubił klucz, a Wacek zjadł ze stołu cały placek.
No, a ktoś cię o to pytał?
Nikt, ja jestem starszy pyta.
Jest taka jedna Zosia. Nazwano ją Zosia Samosia, bo wszystko sama, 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 ważna mi dama. Wszystko sama lepiej wie, wszystko sama robić chce. Dla niej szkoła, książka, mama nic nie znaczą, wszystko sama. Pozjadała wszystkie rozumy, więc co jej porozumie? A jak się zapytać Zosi, ile jest dwa i dwa?
Osiem.
A kto był Kopernik?
Król.
A co nam Śląsk daje?
Sól.
A gdzie leży Kraków?
Nad Wartą.
A uczyć się warto?
Nie warto, bo ja sama wszystko wiem i śniadanie sama zjem, i samochód sama zrobię, i ze wszystkim poradzę sobie. Kto by się tak uczył, pytał, dowiadywał się i czytał, kto by sobie głowę łamał, kiedy mogę sama, sama.
Toś ty taka mądra dama, a kto głupi jest?
Ja sama.
O! Grzesiu! Grzesiu, oj, przepraszam. Grzesiu, wrzuciłeś list do skrzynki, jak prosiłam?
List, proszę cioci. List. Wrzuciłem, ciociu miła.
Nie kłamiesz, Grzesiu? Lepiej przyznaj się, kochanie.
Jak ciocię kocham, proszę cioci, że nie kłamię.
Oj, kłamiesz, Grzesiu. Lepiej powiedz po dobroci.
Ja miałbym kłamać? Niemożliwe, proszę cioci.
Wuj Leon czeka na ten list, więc daj mi słowo.
No daję słowo i pamiętam szczegółowo. List był do wuja Leona, a skrzynka była czerwona, a koperta, no, taka, tego. Nic takiego nadzwyczajnego. A na kopercie nazwisko i Łódź, i ta ulica z numerem, i pamiętam wszystko.
Znaczek był z belwederem. A jak wrzucałem ten list do skrzynki, to przechodził tatuś Halinki. I jeden oficer też wrzucał. Wysoki, wysoki. Taki wysoki, że jak wrzucał, to kucał. I jechała taksówka, i powóz, i krowę prowadzili, i trąbił autobus. I szły jakieś trzy dziewczynki, jak wrzucałem ten list do skrzynki.
Oj, Grzesiu, Grzesiu, przecież ja ci nie dałam żadnego listu do wrzucenia.
Hmm.
Laskotek na płotek i mruga, ładna to piosenka niedługa. Niedługa, nie krótka, lecz sam raz zaśpiewaj, koteczku, jeszcze raz.
Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień.
O, wypraszam to sobie. Jak to? Ja nic nie robię? A kto siedzi na tapczanie? A kto zjadł pierwsze śniadanie? Kto dzisiaj pluł i łapał? Kto się w głowę podrapał? Kto zgubił kalosze? O, proszę.
Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień.
Przepraszam, a tranu nie piłam, a uszu dzisiaj nie myłam, a nie urwałam guzika, a nie pokazałam języka, a nie chodziłam się strzyc? To wszystko nazywa się nic?
Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień. Nie poszedł do szkoły, bo mu się nie chciało. Nie odrobił lekcji, bo czasu miał za mało. Nie zasznurował trzewików, bo nie miał ochoty. Nie powiedział dzień dobry, bo z tym za dużo roboty. Nie napoił Azorka, bo za daleko jest woda. Nie nakarmił kanarka, bo czasu mu było szkoda. Miał zjeść kolację, tylko ustami lasnął. Miał pójść spać, nie zdążył, zasnął. Śniło mu się, że nad czymś ogromnie się trudzi. Tak zmęczył się tym snem, że się obudził.
Biega, krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca. Skandal! Krzyczy. Nie do wiary! Ktoś mi ukradł okulary! Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parska sapie. Już podłogę chce obmywać. Już policję zaczął wzywać. Nagle zerknął do lusterka. Nie chce wierzyć, znowu zerka. Znalazł, są. Okazało się, że ma je na własnym nosie.
Położył się Dyzio na łące. Przygląda się niebu błękitnemu i marzy.
Jaka szkoda, że te obłoczki płynące nie są z waniliowego kremu, a te różowe, że to nie lody malinowe, a te złociste, pierzaste, że to nie stosy ciastek. I szkoda, że całe niebo nie jest z tortu czekoladowego. Jaki piękny byłby wtedy świat. Leżałbym sobie jak leżę na tej murawie świeżej. Wyciągnąłbym tylko rękę i jadł, i jadł, i jadł.
Podobno jest to w butach, widziano także osła, którego mrówka niosła. Jest kura samograjka, znosząca złote jajka, na dębach rosną jabłka, w gronostajowych czapkach. Jest i wieloryb stary, co nosi okulary. Uczone są łososie, W pomidorowym sosie i tresowane szczury na szczycie szklanej góry. Jest słoń z trąbami dwiema i tylko wysp tych nie ma.
Na wyspach Bergamuta
Podobno jest kot w butach,
widziano także osła,
którego mrówka niosła.
Jest kura samokrajka,
Znosząca złote jajka,
na dębach rosną jabłka.
W gronostajowych czapkach
Jest i wieloryb stary,
co nosi okulary.
Tuczone są łososie
W pomidorowym sosie
i tresowane szczury.
Na szczycie szklanej góry
Jest słoń z trąbami dwiema
i tylko wysp tych nie ma.
Stoi na stacji lokomotywa.
Ciężka.
Ogromna.
I pot z niej spływa.
Tłusta oliwa.
Stoi i sapie.
Dyszy i dmucha.
Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha.
Buch!
Jak gorąco.
Uch!
Jak gorąco.
Puf!
Jak gorąco.
Uf!
Jak gorąco.
Nagle gwizd. Nagle para,
Świst.
Buch!
koła.
Wróg.
Najpierw powoli, jak żółw ociężale.
Ruszyła maszyna po szynach ospale.
Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem.
I kręci się, kręci się koło za kołem.
I biegu przyspiesza.
I gna coraz prędzej.
I dupnie.
I stuka.
Łomoce.
I pędzi.
A dokąd, a dokąd, a dokąd?
Na wprost.
Po torze, po torze, po torze.
Przez most.
Przez góry.
Przez tunel, przez pola.
Przez las.
I spieszy się, spieszy.
By zdążyć na czas.
Do taktu.
Turkoce.
I puka.
I stuka to.
Tak,
Tak, to, to, tak, to, tak, to, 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 tak.
Jak to to?
Tak, to.
Tak, to, to, tak, to, to, tak, to, tak, to, tak.
Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Nikt tutaj nie zmartwuje, nikt tu nie czuje głodu, nikt nie nikt się nie skarży mamie. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. I drugą wesele, kruszczyny razem wieje, a śpieja Pinokiona, przygoda już się gotowa. My ją znajdziemy sami, zwierzętami, a wtedy daje słowo, że będzie kolorowo.
Wy podziękowaliście kolegom brawami, a ja bardzo serdecznie w imieniu swoim i wszystkich nauczycieli dwieście trzeciej szkoły dziękuję uczniom gimnazjum czterdziestego trzeciego za świetny pomysł, żeby z okazji Dnia Dziecka przedstawić to, co przygotowaliście, bo zrobiliście to naprawdę świetnie i nam wszystkim bardzo się podobało. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Dziękuję również.
A my chciałabym serdecznie podziękować za, za napisanie tego scenariusza pani e, Jolancie i panu e, Sypiewskiemu. Brawo! Brawo! Dzięki nim mogliśmy wam przedstawić takie przedstawienie. Dziękujemy jeszcze raz.